Cześć, dzisiaj jak widzicie jestem już w Fortnite. O dziwo nagrywałem do tej pory CS:GO, aczkolwiek no cóż, nie szło mi za dobrze, nie znam się na tym, a zresztą no nieprzyjemnie mi się nagrywało po prostu, także wracam do Fortnite, bo tu było dużo dla mnie lepiej, milej mi się grało, mam oczywiście 63 level. Pozmieniałem trochę jeszcze w sprawach mojego nagrywania, że będzie jeden odcinek z Fortnite'a tygodniowo, zamiast dwóch, ale będzie taki bardziej dopieszczony. No i jak widzicie, mam już 63 level z tego sezonu, także trochę było wbijane, nie? No i cóż. Zmieniłem Fortnite na CS:GO, nie? No i chyba tyle, ale... Aha, będzie nagrywane jeszcze z Firepomelonem, mam nadzieję, i z Davidem, jeżeli będą chcieli, a no to chyba tyle. No dobra, jesteśmy. Ja se zaznaczę tu, ale nie wiem, czy tu będziemy lecieli. Wiem, że jestem sam i nie muszę zaznaczać, ale po prostu łatwiej mi jest jakby wcelować w to miejsce. No i tam lecieć, nie? Ale nie polecimy tu, gdyż jestem sam. Ja jeszcze nie jestem takim najlepszym progamerem, także polecimy sobie tutaj na chatkę, potem tam, tu, potem tam, może tam, ale na razie tu. Bo nie jestem takim pro playerem, a w drużynie to zawsze łatwiej, nie? Ktoś się podniesie, a tutaj jak dednę to... Aha, nagrywam teraz tylko jedną rundę, bo 10 minut to jest tak optymalnie, a nie 20 jak kiedyś. Bym was zanudził, a i to jest dla mnie łatwiejsze też do montażu. No. Wytłumaczone chyba zgrabnie wszystko. W miarę. Kto mnie A, dobra, ja jestem debilem. Sobie pójdziemy na górę. Aha, tak. Do mojego skina Bambika. Za niedługo kupię sobie no, Paysafe Cardy po prostu, znaczy nie, fałdolce za Paysafe Cardy, nie? No i będę miał jakiegoś fajnego skina, nie wiem jeszcze jakiego. Może ninja, ale nie wiem. Nie wiem dokładnie. I w ratowanie świata chyba te będę miał. Ale nie wiem. <clears throat> No. Ale ważne, że będę miał skina. A dzisiaj już nie chciałem was trzymać bez odcinka, gdyż odcinka już nie było od dawna. Bardzo dawna. Także pomyślałem sobie, że jednak zrobię. Tak, to będzie spoko. <clears throat> I myślę, że do tej serii powrócenie jest dla mnie bardzo korzystne i fajne. Expa sobie i skrzyneczkę weźmiemy. O, snajpa kozak. Dobrze, dobrze, dobrze. Zawsze bierę snajpę, bo zawsze mi się przydaje. Ale matce sobie pozbieramy. Ale w domku może lepiej.
Tak, dobra. Kurde. Mam pompę już. Snajpa też jest w miarę dobra. Tylko nie mam tylko jeden karab. Będzie chłop leżał. Dobra, leży chłop. Masno. 40, dobrze. Sobie zaraz z pistoleta to weźmiemy. No. To spoko jest. Ale też mi się wydaje, że to by było dobre, ale pozbieram sobie macy trochę. To może z domu lepiej będzie, bo przynajmniej nie aż tyle ludzi będzie wiedziało, że tu jestem. No. O, do snajpy, ale fajnie. Gość ze snajpy nie wziął w ogóle. Co za gość. Nie wiem, po co podłogę niszczę. <laughs> Jezus, ten dom splądruje cały. <clears throat> Tak, nie wiem, czy wykorzystam te wszystkie macy. Przydałoby się, ale nie wiem. Bo aż tak bardzo to ja się nie buduję. Tylko tak, żeby się zabudować w ogóle. Ale tak to tyle mi wystarcza generalnie. Nie, cegieł nie chcę, tu nic. Sobie tą ściankę jeszcze zniszczymy. Jestem o tyle myślę, że ktoś tu idzie, Jezus. Dobra, chodźmy gdzie indziej już. Weźmę sobie to i nie wiem. Nie będę tu cięć robił. Chyba przy tylko montażu, nie? Aha. Chciałbym wam jeszcze zaproponować, to jest propozycja, dodania mi tak. Subskrypcji, dzwoneczka i lajka pod tym odcinkiem. Jeżeli będzie 10 lajków, mam nadzieję, że dobijecie, to pojawi się kolejny odcinek solo. No. A jak nie, to sobie pogramy z innymi ludźmi. Może z randomami, a może też z Firepomelonem, co by było dla mnie bardzo fajne, gdyby się zgodził. Dobrze. Sobie za to wezmę.
Nie potrzebuję. Nie chcę, chcę pompę. Pierdziele, myślałem, że ktoś tu pływa. Głupi jestem, myślałem, że mogę zabić rybę. XD. Dobra. <clears throat> MMM. Tak. Dobrze. 50 osób, dobrze. Macy bym sobie pozbierał. Ale nie w tym towarzystwie. Tu może być trochę ludzi. Czyli wypatruję ludzi i nie wiem, czy są, czy nie ma. Ale obiecuję, że już kolejny odcinek z Fortnite to będzie ze skinem jakimś, jak wybiorę oczywiście. Dobra, tyle mi powinno wystarczyć. Chodźmy tu może. Tu był ktoś, tu był, tu był, tam nie będę szedł. W tamtą stronę pójdziemy. Żeby oddalić się od <clears throat> burzy, bo nie chciałbym wpaść w burzę. Przydałoby się jeszcze tam dużą potkę wziąć, więc wiem, że tam w lesie są grzybki, które by mi dały te niebieskie dodatkowe życie, ale nie, że strefa idzie, nie chcę tam iść, tylko że po prostu boję się, że ludzie mi wywalą i ten odcinek mógł być zbyt krótki. Chciałbym, żeby miał tak z 10 minut. Mi pewnie wyjdzie z 20, ale nie wiem, ile w montażu wyjdzie, bo na pewno coś przytnę, na pewno coś tam zrobię. O, dobra, gościa mam. Ale blisko. Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Dobrze leży chłop. Dobra, czekajcie. Walić to, walę do niego z tego czegoś. Ej, serpega, co? Hamuwa? Niechodząca? Dobra, leży chłop. Ja nie mogę, on mnie prawie zabił. Idziemy tam, bo musimy jakieś poty wziąć. Ej, po to ma ta apteczka by mi się przydała.
Dobra, ile mamy killi? 3. Nie jest źle. Nie jest źle. <clears throat> Ale to był chyba bot. Najprawdopodobniej. Nie, nie jestem pewien. Ale mam dużo amunicji do snajpy, ale miałem mało. Nie wiem, nie jestem pewien, czy to jest bot. Ten mógł być bot, a tu nie wiem. Ale ważne, że zabiłem. To się liczy. To się ceni, ziom. To się ceni. Tu mamy kolejną snajpę. Może więcej ammo? Nie, widzę. Tak, to był zdecydowanie bot. Najprawdopodobniej. Dobra, mam dużo maców. Tam byłem, tam byłem. Dobra, ej, dobra, do strefy. Przydałoby się już iść. Kurde, ciekawy odcinek. Wait, what? A nic, nieważne. Tu mamy sniper, sniper, I'm sniper, sniper. Nie wiem, po co ją zmieniłem. I'm sniper. Miałem nadzieję, że to jest więcej. Ale w sumie boty nie mają aż tyle naboi. To może też być nie być bot, który już wystrzelał wszystkie naboje, taki człowiek, ale no przyznajcie sami, kto z was nie miał naboi, no dużo osób, ale no dobra, nie było, nieważne, nie było. Nie wiem, o co mi chodziło. Szukamy ludzi. Szukamy ludzi. O, lama. Nice. Lama. No i nagrywam to w sobotę, także jutro cały... Co? Cofło mnie. O. Jutro cały dzionek, także będę sobie to montował dziś też w sumie. O, internet mi pada trochę. Dobra. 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 Mam już... Ło, nie zauważyłem, ile mam tego. Drewna. Dużo. Dużo przyda mi się. Dobrze, jakbym to wygrał. Ale by było kozacko. Takie na odcinku win. Ale wątpię. Ktoś mi na pewno rozwali pod koniec. Kolejna lama, ja nie mogę. Jaki fart życia. I to w strefie już przynajmniej. Jakie lagi w ogóle ja mam już. To nie... No co się dzieje, Jezus. Jakie lagi. O nie.
Dobrze, leży, ale to był bot. Zdecydowanie to był bot. O. To coś. Dobrze, legendary. To musiał być bot, bo mi nic nie zadał, a był słaby. Dobra. Dobrze jest. Jaki dobry mecz. Jaki dobry mecz. Tyle, żeby mnie nie lagowało. I żeby mnie trafiał tylko na boty. O, gość. Stani, please, stani. Stary. Czekaj. Ale blisko. Znaczy, no dobra, nie blisko. Nie było tematu. Gość się tam buduje. I zdradziłem przez przypadek moją pozycję w ogóle. O, gościa mam tam. Stani, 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 stani. Jezus, debilu, stani. O, idiota jest tu. Fuck! Co? Fuck, nie! 14. miejsce, co? Nie! Trudno, dobra. To co, gość nas pokonał, także nie wiem, no ja wam dziękuję osobiście, że oglądaliście ten odcinek. A co, my się widzimy już w następnym, w poniedziałek. A ja się z wami żegnam i cześć!